Halo, halo, cześć, witajcie, tutaj Wojtek Glanc z tej strony. Dzisiaj przedstawiam wam wideo w zupełnie innej formie, bo po prostu nie mam czasu sam usiąść przed kamerą, że tak powiem. Musiałbym wszystko poprzestawiać w domu, żeby pokazać się wam w miarę kosmetycznie dobrze, <laughs> w takiej dobrze zadbanej formie kosmetycznej. Słuchajcie, ruszam, to znaczy już ruszyliśmy, teraz tylko doskonale, że tak powiem, formę serii dotyczącej poprzednich wcieleń znanych postaci, znanych polityków. Niestety okazało się, że już jeden pewien znany, słynny oszust podający się za jasnowidza, o czym po prostu wszyscy wiemy doskonale, że ani jasnowidzem nie jest, że jest to przestępca, że jest to ktoś pod fałszywym imieniem, nazwiskiem. Oczywiście odważył się, że tak powiem, pomysł podkraść, co mi zwisa na swój sposób. No i zaczął publikować swoje wypociny. Takie ostatnie jego wideo na temat pana prezydenta Dudy to po prostu, powiem wam szczerze, aż mi się słabo robiło, bo brakowało tylko tego, żeby no jeszcze tam wazeliny więcej było i tak dalej. Słuchajcie, dobrze. Przedstawiam wam serię, dużą serię. Będę tutaj poruszał poprzednie wcielenia bardzo znanych postaci, nie tylko polityków. Będę przedstawiał również znane postaci celebrytów, artystów i tak dalej. Po co? Po to, żebyśmy mieli możliwość poznania przeszłości tych ludzi i jednocześnie złapali troszeczkę zrozumienia tego, co reprezentują sobą w tych wcieleniach. Słuchajcie, na czym polega taka praca? Powiem wam szczerze, jak dobrze wiecie, jestem certyfikowanym hipnotyzerem. Od lat jestem certyfikowanym hipnotyzerem, hipnoterapeutą z uprawnieniami psychoterapeuty uzyskanymi za granicą, poza Polską, tak? Zajmuję się czymś takim jak na przykład regresja hipnotyczna również od lat. Zajmowałem się tym zarówno pod względem rozrywkowym, jak i pod względem terapeutycznym. Miałem tą przyjemność pracowania z bardzo wieloma ludźmi, którzy chcieli odkrywać swoje poprzednie wcielenia. Otóż w bezpośrednim kontakcie jestem w stanie wprowadzić kogoś w stan, który pozwala na odkrywanie poprzednich wcieleń. To nie jest żadna, słuchajcie, wielka, straszna, przerażająca wiedza, aż tak tajemna. Tego się można nauczyć, bo tak naprawdę potencjał do odkrywania poprzednich wcieleń jest w umyśle człowieka, który te poprzednie wcielenia przerobił w przeszłości. Jest to oczywiście jedna z form pracy. Wykonałem takich regresji naprawdę setki, słuchajcie, w tym włącznie na swojej rodzinie, tym włącznie na znajomych, na sobie samym. I Obrazy, te wszystkie poprzednie wcielenia, które, no, o których usłyszałem od, no nie lubię określenia pacjentów, może klientów, jest naprawdę fascynującą przygodą, fascynującą przygodą. Przy okazji tej pracy, gigantycznej pracy, okazało się, że niestety na polskim rynku w szczególności jest masa publikacji różnego rodzaju i jest po prostu masa pierdół dotyczących tego tematu. Na przykład z tego wynikło takie pewne uproszczenie, słuchajcie, które ja lubię używać. Mianowicie, jeśli byłeś kiedyś złodziejem, to musisz być w innym wcieleniu okradzionym. Tu odnoszę się do tak zwanej karmy, którą ludzie często traktują jako rodzaj kary. Nie, to chodzi o pewnego rodzaju uzupełnienie doświadczeń po to, żeby doświadczyć pełnego spektrum człowieczeństwa na tej naszej drodze poprzez wiele, wiele wcieleń. Czyli z tego na przykład wynikają sytuacje, że jak ktoś faktycznie był niewolnikiem, to w pewnym momencie, w którymś tam wcieleniu jest w jakiejś pozycji takiej rządzącej, bądź też takiego właściciela, powiedzmy, niewolników. To nie jest aż tak dosłownie, ale poniekąd jakby ten pattern, te cechy wspólne pojawiają się po prostu. Czyli krótko mówiąc, jeśli zostałeś okradziony, to znaczy, że musisz w następnym wcieleniu gdzieś być okradającym. Jeśli byłeś okradającym, musisz być okradzionym, żeby doświadczyć tego pełnego spektrum tego pełnego spektrum człowieczeństwa. Warto jeszcze powiedzieć tutaj o takiej bardzo, bardzo poważnej sprawie. Słuchajcie, jeśli chodzi o odkrywanie poprzednich wcieleń, to ludzie, którzy poddają się regresji, odkrywają swoje poprzednie wcielenia często na zasadzie pewnych obrazów, przebłysków. Rzadko, niezmiernie rzadko zdarza się, żeby ta osoba faktycznie wiedziała, jak się nazywa, bądź też dokładnie wiedziała, gdzie mieszka. Ja już to wspominałem przy okazji jednego swojego live'a, mówiłem o tym, że na przykład w przeszłości wielu z nas po prostu ludzie nie wiedzieli nawet dokładnie, kiedy się urodzili, bo nie było metryk urodzenia. One dopiero zostały wprowadzone gdzieś w ostatnich, powiedzmy, że w ostatnim stuleciu, no może 150 latach. Wielu ludzi, którzy po prostu przeżyli swoje poprzednie wcielenia, również nie wiedziało czasami, jak się dokładnie nazywa, skąd pochodzi, bądź też nie potrafiło czytać, nie potrafiło pisać. To tworzy pewnego rodzaju trudności, które, słuchajcie, gdyby ta osoba, teraz mówię do tego oszusta, który w tej chwili próbuje wam wciskać jakieś nieprawdopodobne bzdury dotyczące poprzednich wcieleń w polityków, robi to, ponieważ troluje mój kanał już od ponad roku i jak ja zacząłem kanał, to on zaczął, jak ja zacząłem mówić o poprzednich wcieleniach, to on zaczął mówić, jak ja zacząłem, zaproponowałem <laughs> wyciąganie kart, to on zaczął proponować. Słuchajcie, to już długa historia, to już tylko ręce opadają, po prostu człowiek się śmiać chce, chociaż mamy do czynienia z człowiekiem niebezpiecznym. Słuchajcie, powiem wam szczerze, gdyby ten człowiek chociaż jedną książkę w życiu przeczytał na temat poprzednich wcieleń, wiedziałby, Że przykładów takich, gdzie ktoś faktycznie precyzyjnie jest w stanie określić, gdzie żył, jak żył, w których latach, jak się nazywał, z jakiej rodziny pochodził i tak dalej, czyli mówimy o takich szczegółach, takich przypadków na skalę światową, na dosłownie miliony już przeprowadzonych regresji przez profesjonalistów na przestrzeni wielu, wielu lat, takich przykładów jest dosłownie na jednej ręce można zliczyć. Niestety tutaj jest taki pewien mankament, mianowicie można doświadczyć poprzednich wcieleń bardzo wyraźnie, bardzo pod względem emocjonalnym, energetycznym. Można doświadczyć bardzo wielu obrazów. Nie są to jednakże z reguły doświadczenia słowne, czyli są to doświadczenia wizualne, psychofizyczne, gdzie odczuwamy pewne rzeczy, czyli jak było jakieś wcielenie, które przeżywało ból i cierpienie, to my też jesteśmy w stanie po prostu, wchodząc w regresję, przeżyć ten ból i cierpienie, znaleźć źródło tego bólu i cierpienia.
Entschuldigung, ich habe dich nicht verstanden.
O, przepraszam, tu mi się włączyła maszynka, która po prostu zrozumiała, że chyba do niej mówię, nie wiem, co się ubździło tej maszynce takiej, wiecie, co to można gadać i odtwarzać muzykę. Nie chcę mu używać nazwy, bo mi się znowu odezwie. Słuchajcie, jest w tym taka po prostu pewna trudność. To jest tak jak wspominanie czasami obrazów z dzieciństwa. Pamiętamy przyjaciół z dzieciństwa, nie zawsze pamiętamy ich imiona. Pamiętamy sytuacje z dzieciństwa, nie zawsze te sytuacje z dzieciństwa są na tyle klarowne, żebyśmy byli w stanie określić, kiedy to się wydarzyło, o której godzinie to się wydarzyło, kto był tak naprawdę, partycypował w tym, chyba że to są bardzo bliskie osoby. I teraz wyobraźcie sobie, że wchodzimy w poprzednie wcielenia, czyli wchodzimy jeszcze dalej, jeszcze głębsze zakarmarki po prostu tej naszej pamięci, która jest schowana gdzieś tam w podświadomości i próbujemy odnaleźć szczegóły. Tak, doświadczymy obrazów, doświadczymy emocji, doświadczymy przeżyć, natomiast informacje takie jak data urodzenia, po prostu wykształcenie czy cokolwiek, słuchajcie, to jest niezmiernie rzadki wypadek. I mówimy tutaj o ludziach, którzy poddają się regresji, którzy doświadczają swoich poprzednich wcieleń sami na sobie, pod kierunkiem profesjonalnego, tak jak ja, hipnotyzera na przykład, doświadczają tego, czyli są do tego tematu najbliżej. Ja pracuję również z drugiej strony, jeśli chodzi o odczytywanie poprzednich wcieleń. Nie każdy chce się poddać, powiedzmy, takiej regresji hipnotycznej, bo wokół tego jest też masę mitów, masę kłamstw opublikowanych i różnych innych takich rzeczy, że po prostu czasami aż włos się jeży na głowie. Jest też masę pierdół wokół tego. Więc nie każdy to próbuje w ten sposób. Niektórzy, też z racji odległości, jak ktoś mieszka w Ameryce, trochę trudno jest przeprowadzić taką regresję, słuchajcie, przez telefon. Jest to ciągle, myślę, możliwe jednak mimo wszystko, bo są regreserzy, którzy takie rzeczy robią. Ja jednak mimo wszystko preferuję, wiecie co, kontakt bezpośrednio z człowiekiem i naprawdę ciągle jeszcze rozważam tą możliwość, żeby na przykład prowadzić taką regresję przez Skype'a. Trzeba by tu było pomyśleć o wszelkich możliwych zaworach bezpieczeństwa po prostu, aby osoba, która się czemuś takiemu poddaje, czuła się absolutnie w 100%, w 1000% po prostu bezpieczna I nie miała potem ewentualnie jakiegoś nawet minimalnego stresu z tym związanego. Więc ja się zajmuję z zupełnie innej strony. Jak wiecie, jestem jasnowidzem, profesjonalnym jasnowidzem, o którym media już pisały wielokrotnie, a pisały dlatego, że po prostu jestem skuteczny, a pisały dlatego, że moje przepowiednie się spełniają. Pisały również z tego powodu, że piszą czasami plotki i po prostu, ponieważ jestem słynną postacią polską, mimo wszystko człowiekiem medialnym, no to lubią sobie czasami też napisać różne pierdoły i pisali różne pierdoły, różne kłamstwa też kiedyś pisali, no i co z tego? Jak to powiedziała kiedyś nie Marlene Dietrich, tylko jak ona się nazywała ta, no, amerykańska ta gwiazda, Marilyn Monroe powiedziała, nieważne co mówią, byle nie przekręcaj nazwiska. Tak, jestem znanym jasnowidzem, znanym nie tylko w Polsce, taka jest rzeczywistość, ze względu na to, że po prostu jestem dobry, jestem jednocześnie dobrym coachem, dobrym po prostu psychologiem, który rozumie ludzi i w stanie jest pomagać za pomocą konsultacji. Zajmuję się też odczytywaniem wcieleń. W jaki sposób? Poprzez bardzo głęboką medytację. Poprzez bardzo głęboką medytację koncentruję się nad każdą osobą, nad którą pracuję. Robię to wielokrotnie, dlatego że czasami po prostu pewne obrazy, pewne przeżycia pokazują się, czasami się pokazują, są niezrozumiałe. Czasem trzeba po prostu powtórzyć proces tej medytacji, wchodzenia w tą energię drugiego człowieka, żeby odkryć jeszcze więcej i przedstawiam to, co jest mi po prostu przekazane mi jako jasnowidzowi. Przedstawiam to osobie tej zainteresowanej na przykład, tak? Czyli jeśli wezmę teraz takiego polityka jakiegoś na ruszt, to gwarantuję wam, że będzie to wielogodzinna praca. Wielogodzinna, dlatego raczej niewiele robię takich odczytów nawet dla swoich klientów, nawet płatnych, dlatego że to po prostu zajmuje masę czasu, masę energii, kosztuje. I robię to właśnie w charakterze jasnowidza. Jest to jednocześnie, słuchajcie, też jest to drugą stroną medalu, jakby drugą możliwością odkrywania poprzednich wcieleń. Można faktycznie najlepiej poddać się regresji, można również skorzystać z takiej usługi, jak ja robię, tak? Najlepiej jednak podkreślam i mówię to całkowicie szczerze, idealnym sposobem na odkrycie poprzednich wcieleń jest doświadczenie ich po prostu samemu dzięki pomocy profesjonalnego hipnotyzera, takiego na przykład jak ja. Ok? Dlaczego uważam, że te odczyty są dobre? To potwierdziło też masę klientów, którzy w momencie, kiedy te odczyty im zaprezentowałem, przygotowałem, zgłaszali, że po prostu takie odczucia mieli, tak, na temat swoich poprzednich bytów, mieli podobne odczucia, doświadczali podobnych obrazów i tym podobnych rzeczy. Dlatego jest to mimo wszystko bardzo bliskie tego, co przeżyłaby osoba, gdyby poddała się hipnozie. I to też sprawdzałem również w drugą stronę, mianowicie parę osób, które zabukowało u mnie najpierw odczyt takich poprzednich wcieleń w formie takiej audio, Te osoby również zgodziły się na to, żeby zaeksperymentować i poddać się regresji i odkrywaniu poprzednich wcieleń i odkrywały dodatkowe szczegóły, odkrywały dodatkowe doświadczenia, odkrywały i weryfikowały jednocześnie to, co im przedstawiłem. Także to jakby potwierdza w tym momencie rzetelność mojej pracy, uczciwość mojej pracy. Ja nie będę robił tak jak pewien tutaj słynny oszust jasnowidz pseudo, za przeproszeniem, który najzwyczajniej w świecie tworzy wam sztuczne historie i czyta wam historię z Wikipedii, mówiąc, przypisując tą historię Wikipedii jakiegoś tam człowieka polityka, na przykład panu Andrzejowi Dudzie, bo jest to po prostu bzdura. Jeśli byłoby to prawdą, to byłby to wyjątek, słuchajcie, na skalę światową, byłby to fenomen, od razu już by się rzucili po prostu badacze, dlatego że takich przypadków, tak jak wam powiedziałem i będę to podkreślał wielokrotnie, żeby odkryć aż takie szczegóły, jak ten człowiek podaje, jest takich przypadków na palcach jednej ręki można policzyć na świecie i to mówimy o sprawach ludzi, którzy poddawali się regresji. Poddawali się regresji, czyli tak naprawdę byli tym wcieleniom jak najbliżsi. Tak naprawdę można byłoby oczywiście zweryfikować pewne rzeczy, gdyby na przykład pan prezydent Duda poddał się regresji, wtedy moglibyśmy dokładniej jeszcze określić, na ile zgodne były, powiedzmy, nasze oczekiwania i nasze coś. Słuchajcie, ja was nie namawiam absolutnie do tego, żebyście wierzyli, okej, w to, co będę wam przedstawiał. Będę wam przedstawiał poprzednie wcielenia znanych postaci z pozycji właśnie jasnowidza. Jasnowidza, który zajmuje się tym naprawdę od wielu lat. Od wielu lat, podkreślam, zajmuje się odczytami poprzednich wcieleń od wielu, wielu, wielu lat. Jako jasnowidz jestem na rynku tak zwanym, funkcjonuję już od wielu, wielu, wielu lat. Dobrze? To, że jestem barwnym człowiekiem, który raz realizował się jako aktor, raz jako brzuchomówca, raz jako hipnotyzer, który jeździł po całej Polsce i robił występy hipnotyzerskie, hipnotyzując ludzi na sali, jest po prostu tylko i wyłącznie, to wszystko jest wyrazem mojej osobowości, bogatej osobowości człowieka, który ma po prostu wiele talentów, pasję do życia, pasję do próbowania, doświadczania przeróżnych stron wszechświata, tak? Dlatego jestem jaki jestem, nie będę, że tak powiem, prawdopodobnie za parę lat po prostu zapomnimy o temacie jasnowidzenia, dlatego że zajmę się czymś innym, a to sobie zejdzie z powrotem gdzieś tam na prywatne kuluary, jakieś tam prywatne zaplecze i przestanę robić kanał na przykład na YouTube. Ja to tylko mówię tak teoretycznie, ja siebie po prostu znam. Jak przyjdzie zaciekawienie, fascynacja czymś nowym, odkrywaniem umysłu, czegokolwiek, to znowu wejdę w to cały sobą, bo tak jak moi przyjaciele powiedzieli, że ja jestem zdolny do nauczenia się wszystkiego z jednego bardzo prostego powodu, że jak mnie coś zafascynuje, to wchodzę cały sobą w temat, cały sobą, czyli nie czytam jednej książki, ale czytam wszystkie możliwe książki, jakie są dostępne na ten temat.
I poświęcam temu dosłownie 99% czasu, na co oczywiście czasami pretensje ma do mnie moja rodzina o to. Słuchajcie, także przedstawiam wam serię, która przybliży wam poprzednie wcielenia znanych polityków, znanych postaci. Warto tutaj wspomnieć o jednej rzeczy, żebyście nie czuli się zaskoczeni, ponieważ wspomniałem o tych różnych doświadczeniach, tym spektrum, które musimy gdzieś doświadczyć na swojej drodze. Wyłania się pewien taki pattern. Otóż faktycznie jak ktoś był raz biedny, musi gdzieś w którymś wcieleniu być bogaty. Jak był po prostu pod czyimś butem, musi być takim osobą gdzieś, która również pod buta kogoś bierze. Czyli nie ma tutaj pewnego takiego ciągu na zasadzie, że jak ktoś zaczął być muzykiem po prostu w jakimś tam wcieleniu, to przez każde następne wcielenie ma coś wspólnego z muzyką. Otóż niestety nie. Szkoda, bo gdyby tak było, z każdego poprzedniego wcielenia by wyciągał wnioski po prostu coraz lepsze i z każdym wcieleniem byłby coraz lepszym, coraz bardziej doświadczonym muzykiem. Tak by było najlepiej. Niestety wszechświat jest jaki jest, prezentuje nam różnego rodzaju odmiany życia, dlatego wcielamy się również w zwierzęta, dlatego wcielamy się czasami w rośliny, dlatego wcielamy się w różne byty na przestrzeni tego naszego pobytu, powiedzmy, na ziemi, nazwijmy to tak upraszczając, po to, żeby przeżyć najbogatsze możliwe spektrum bycia po prostu człowiekiem. To nas doskonali, to czyni nas coraz lepszymi w pewnym momencie, tudzież ma takie zadanie, żeby czynić nas coraz lepszymi. Po to jest ta cała karma, czyli krótko mówiąc, odbieramy różne sprawy, aby być pełnią w jakimś momencie. Dlatego nie zdziwcie się, jeśli w przypadku któregoś, ja teraz tak rzucę tylko przykładem, niech to sobie będzie na przykład powiedzmy prezydent George Bush i ja wam powiem, że on tam kiedyś był niewolnikiem na przykład gdzieś tam w jakimś tam kraju i tak dalej. Ja to teraz rzucam. Nie pracowałem nad George'em Bushem jeszcze, ok? Ja dzisiaj tylko i wyłącznie rzucam takie hasło. Nie zdziwcie się, że tak było, że na przykład w jakimś tam wcieleniu był krawcem, ok? Oczywiście miał do tego prawo, tak jest po prostu z tymi poprzednimi wcieleniami. To potwierdza wiele badań, wiele, słuchajcie, jest naprawdę, jeśli chodzi o poprzednie wcielenia. Zostało zrobione masę researchu, zostało zebrane masę dokumentacji dotyczących tego typu tematów. Jedną z takich książek chyba jest, być może na język polski jest przetłumaczona książka pana Raymonda Moody'ego, czyli człowieka, który zrobił potężny, jako pierwszy, potężny research, jeśli chodzi o tak zwane życie po życiu. On poświęcił również kawał swojego czasu na właśnie badanie spraw poprzednich wcieleń, poprzednich inkarnacji. I jest jego książka, wydaje mi się, że została przetłumaczona na język polski, a jeśli nie, to trudno, to pora uczyć się obcych języków i w tym mogę wam pomóc, w razie czego jak chcecie.
Także słuchajcie, jest to całkowicie możliwe, że ktoś kiedyś był krawcem, a dzisiaj jest na przykład prezydentem, albo jakimś szachem, albo jakimś tam powiedzmy królem arabskim, podczas gdy kiedyś był prostytutką na przykład. Słuchajcie, to wszystko jest absolutnie możliwe, dlatego że to spektrum musi gdzieś nastąpić. To gdzieś każdy z nas, oczywiście każdy z nas na swój indywidualny sposób, ale musi doświadczyć przeróżnych form życia i bytu na ziemi. Jak się było raz dobrym, to trzeba być w jednym wcieleniu złym, po prostu. Tak musi być. To nie jest kwestia kary, to jest kwestia po prostu jakby, no proszę, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, bo po prostu spotka cię to nie tyle w charakterze kary w następnym wcieleniu, co po prostu doświadczysz tej drugiej strony. Żebyś zrozumiał, żebyś zrozumiała życie o wiele głębiej, tak? Także zachęcam was do oglądania tej serii. Zachęcam was do tego, żebyście po prostu sobie zwyczajnie, najzwyczajniej w świecie wyrobili swoje własne zdanie. Nie mówię, żebyście w to wierzyli. Możecie sami spróbować również wchodzić w stan głębokiej medytacji i próbować odczytać wcielenia swoje, bądź też kogoś wybranego. To nie jest zabronione. Zachęcam do eksperymentowania, zachęcam do pracy nad tym, bo uważam, że w naszych mózgach po prostu jest ogromny potencjał i każdy ten potencjał ma i tylko i wyłącznie społeczeństwo nam wmawia różne rzeczy, że na przykład tego nie mamy, czy tamtego nie mamy. Ja uważam, że z darem jasnowidzenia rodzi się każdy człowiek, to tylko zostaje po prostu gdzieś zabite na jakimś etapie nauki, przebywania w systemie wśród ludzi. W szczególności bardzo modne jest to w Polsce, to ograniczanie po prostu ze wszelkich stron. Nie wychylaj się, nie strasz, nie strasz, tak, nie, jak nie potrafisz, nie pchaj się na afisz, nie próbuj, bo ci się nie uda. I słuchajcie, to jest tak bardzo polskie, tak bardzo polskie, że aż przerażające. Nie tylko polskie, no bądźmy sobie szczerzy, tutaj nie tylko polskie, ale jest to troszeczkę też spadek po takiej, wiecie, komunistycznym sposobie myślenia poststalinowskim po prostu, że masz, no, milczeć, masz być szary. Więc ja zachęcam po prostu do próbowania, zachęcam do poznawania, dlatego że to jest fascynujący świat. Fascynujący świat odkrywania, fascynujący świat odkrywania możliwości, odkrywania tego, co było wcześniej i również tego, co było później, bo powiem wam szczerze, zdradzę teraz na marginesie, w hipnozie jest też pewien dział, który zajmuje się z kolei Future Life Progression, czyli krótko mówiąc, za pomocą stanu hipnotycznego przenosimy się do możliwych przyszłych wcieleń. To jest też możliwe. Można określić, ile jeszcze wcieleń ktoś będzie miał. Ale to tylko tak na marginesie. Ja na razie robię serię, zapraszam was do oglądania. Chciałem tylko po prostu powiedzieć jedną rzecz.
Żebyście tylko pamiętali, żebyście tylko pamiętali. U mnie było to już bardzo dawno, ta propozycja padła bardzo dawno, została mi po prostu gdzieś tam podpatrzona przez znanego oszusta, znanego trolla, który w tej chwili publikuje jakieś bzdury. Możecie, słuchajcie sobie po prostu oczywiście, potraktujcie zresztą nawet i moje te sprawy też jako bajkę, jak chcecie. Tutaj w jaki sposób to potraktujecie, zostawiam wam. Chciałbym tylko, żebyście pamiętali jedną rzecz, że to, co ja wam prezentuję, prezentuję to jako człowiek, który w tej dziedzinie ma doświadczenie, który ma doświadczenie z wielu stron, zarówno jako jasnowidz, zarówno jako hipnotyzer. Ok, czyli znam ten temat powiedzmy o wiele, wiele głębiej niż tylko hipnotyzer bądź też tylko jasnowidz. W sytuacji, gdybyśmy mogli skonfrontować tego oszusta po prostu i na przykład zrobić test i poddać 20 osób regresji, gwarantuję wam, że ten człowiek nie byłby w stanie pracować nawet z pierwszą osobą. Gwarantuję wam to. Dlatego, że niestety on tworzy po prostu bajki. Tu był wielki ukłon. Jest to człowiek bardzo kreatywny, to znaczy podkradający różnego rodzaju materiały gdzieś tam i pomysły innym. Jest bardzo kreatywny, powinien pisać książki, wtedy prawdopodobnie byłby niezłym pisarzem, odnosił sukcesy. Tu się chłopak marnuje, bo tak naprawdę jedynie co sobie urabia ten jasnowidz to jest, pseudowidz, przepraszam, to jest tak naprawdę urabianie sobie wizerunku jednego z większych oszustów Polski XXI wieku, co zresztą prędzej czy później wyjdzie absolutnie na jaw. Ja wiem, że ci ludzie, którzy go słuchają, kiedyś wrócą na mój kanał, bądź też wrócą na kanał, powiedzmy, pana Jackowskiego czy cokolwiek, dlatego że zrozumieją, że mają do czynienia w tym momencie, mieli do czynienia z kimś, kto ich haniebnie po prostu wykorzystał, oszukał, po to tylko, żeby tam wyłudzić po prostu jakieś pieniążki, bądź też ukuć sobie swoje lewe interesy i pokryć jakieś koszta, które ma, bo prawdopodobnie tam komornik na nim siedzi. Słuchajcie, to jest historia długa, zachęcam do szukania, poszukajcie w internecie, a znajdziecie szczegóły, przejedźcie się do tej miejscowości, w której on mieszka, a dowiecie się szczegółów, kim tak naprawdę jest ten człowiek. Więc jeśli chcecie słuchać jego pierdół, to słuchajcie z uśmiechem, z pewnym przymrużeniem oka, pamiętając o tym, że macie do czynienia z kimś, kto tak naprawdę z ezoteryką jako taką, tudzież z jasnowidzeniem i z takimi sprawami jak poprzednie wcielenia nie miał do czynienia, po prostu tylko zwyczajnie was okłamuje. A dlaczego tak robi? Dlatego, że od ponad roku depcze mi po piętach na moim kanale i podpatruje pewne rzeczy. Zauważył, że jest to temat ciekawy, który być może ja trochę zaniedbałem, no to dawaj, robi swoje pseudowizje. Dlaczego? Dlatego, że zauważył to gdzieś na moim kanale. I tak zresztą postępuje już od dłuższego czasu, to nie tylko mnie dotyczy.
Bo też dotyczy to podpatrywania, kradzieży, po prostu wręcz powiedziałbym kradzieży jakichś rzeczy, jakichś intelektualnych od pana Jackowskiego i zresztą nie tylko mnie, bo tutaj wiecie co, już porusza kilka kanałów ten temat tego człowieka. Także słuchajcie, kochani, zachęcam Was do oglądania tej serii, zachęcam Was do wyciągania swoich wniosków. Wielokrotnie będziemy rozmawiać na temat poprzednich wcieleń. Jeśli będziecie chcieli je odkrywać sami, możecie liczyć na moją pomoc, dlatego że na YouTubie zrobimy sobie na przykład live'a, gdzie ja Wam wytłumaczę, jak to robić samemu. Być może dostaniecie ode mnie nagrania, które Wam w tym pomogą. Ja nie widzę żadnego problemu. Możemy rozwijać ten fascynujący temat o wiele, wiele głębiej. Zachęcam Was do oglądania. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć, papa. Halo, halo, cześć, witajcie tutaj Wojtek.